Siemano, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak podeszłem do zrobienia własnej zabudowy na samochodzie, jakim jest Hyundai Galloper. W tym filmie pokażę Wam własne rozwiązania, które zastosowałem. Cała zabudowa została wykonana przeze mnie własnoręcznie, więc jest to film dla osób, które też chciałyby spróbować zrobienia swojej właśnie zabudowy w sposób własnoręczny. Serdecznie zapraszam do zasubskrybowania tego kanału i do zobaczenia innych moich filmów. A teraz przechodzimy już do materiału. No więc po otwarciu bagażnika tak prezentuje się moja zabudowa w pełnej okazałości. Ona teraz jest po prostu rozłożona, tak aby można było tutaj komfortowo sobie spać. Ja mam ponad 1,85 m gdzieś, myślę, i jestem tutaj w stanie normalnie się położyć i sobie komfortowo spędzić noc właśnie na tej zabudowie. Tutaj od razu mówię, że kanapa tylna nie została wyrzucona, ona jest po prostu złożona. Jedyne, co tutaj zostało usunięte, to tylny rząd siedzeń, który jest w Galloperze, bo jest to auto siedmioosobowe. No i tak prezentuje się właśnie ta zabudowa. Ją można oczywiście wyjąć w bardzo prosty sposób. Myślę, że kilka minut wystarczy, żeby po prostu przywrócić ten samochód do stanu fabrycznego. Na samym przodzie tutaj mam dwie takie szuflady. One jeszcze nie są do końca zrobione, ponieważ jeszcze raz będę je musiał przemalować, bo tutaj jedna warstwa farby no niestety nie wystarcza i jeszcze to wszystko przebija. Chcę tutaj jeszcze takie po prostu fronty sobie zrobić na tutaj te półeczki, żeby to było wszystko ładnie zlicowane, no bo jak teraz widać, no nie jest ona do końca prosta. Tak jak mówię, robiłem ją całkowicie sam, bez żadnego wcześniej doświadczenia. Jest to moja pierwsza zabudowa w życiu, ale jak widać da się coś zbudować i myślę, że wygląda to całkiem spoko. Do wykonania tej zabudowy była mi potrzebna oczywiście sklejka. Na taki materiał się zdecydowałem. Jest to sklejka 15 mm, dlatego że Właśnie jest ona moim zdaniem najbardziej optymalna do tego typu rzeczy. Zapewnia całkiem spoko tutaj stabilność, to jest naprawdę wszystko stabilne, nic tutaj się nie trzepie, można bezpiecznie na tym spać, więc jest to jak najbardziej wytrzymały materiał. Jest to materiał, z którym się fajnie pracuje, więc to mogę polecić. Będę w tym filmie też na sam koniec robił takie podsumowanie kosztów, ile mnie taka zabudowa wyniosła, no bo jak sami wiemy, jeżeli chce się kupić zabudowę robioną przez firmę, która się tym zajmuje, no to to jest koszt kilku tysięcy złotych. Nie, to już mogę teraz powiedzieć, wyszło to znacznie mniej, no ale trzeba było poświęcić troszeczkę czasu, troszeczkę nad tym pogłówkować, troszeczkę tych rzeczy poszukać w sieci. Ale tak, tutaj wygląda to w ten sposób, że mamy właśnie przygotowaną zabudowę do spania. Jednocześnie tutaj te boki się otwierają całkowicie i tutaj są seryjne właśnie nadkola się tutaj znajdują, ale można właśnie dzięki temu jeszcze tutaj sobie pochować jakieś rzeczy, żeby jak najwięcej tutaj załadować. To jeszcze u mnie jest tak nie do końca ogarnięte. Tu nawet jakieś jeszcze śrubki leżą, bo nagrywam to niedługo po tym, jak skończyłem w sumie budowanie tego i gdzieś dopiero jestem po pierwszych testach, ale jestem naprawdę zadowolony. Z drugiej strony wygląda to tak samo. Tutaj już jakieś graty leżą podstawowe, żeby zachować możliwość wyciągania tej zabudowy i żeby to było całkiem estetyczne. No to jak widzicie, tutaj to też jest zabudowane, ale zastosowałem tutaj takie proste zawiasy. To się składa w ten sposób. Tak samo ta tutaj zapadka, że tak powiem, też również się składa i jednocześnie wygląda to estetycznie. Nadal można tą zabudowę w prosty sposób po prostu wyciągnąć, ale najważniejsza funkcja, jaką to spełnia, to nawet nie jest dodatkowa że półeczka, oczywiście to jest bardzo fajne, ale wspiera dodatkowo tą tutaj pokrywę. Dzięki temu można na tym normalnie leżeć i nie bać się, że po prostu się wpadnie tam do środka, więc można powiedzieć, że przestrzeń została całkowicie wykorzystana. Ja tutaj to zrobiłem na prosto, można się bawić w docinanie tego tutaj do tego kształtu, ale nie mam takich umiejętności chyba.
Przechodząc już tutaj do szuflad, które zbudowałem własnoręcznie, to najważniejsza rzecz to są prowadnice. Ja tutaj zastosowałem 90 bodajże 2 cm ma ta prowadnica od marki Vevor. Zdecydowałem się na to dlatego, że u tej firmy są one dostępne, są dostępne w dobrych cenach i w różnych wariantach, więc można sobie to fajnie dopasować do wymiarów, jakie się ma w swojej terenówce. Pewnie to jest zwykła chińska prowadnica, która jest dostępna też u różnych innych sprzedawców, opakowana marką Vevor, ale jest całkowicie wystarczająca. Ona ma udźwig do 100 kg, także nic się z tym nie powinno stać, nawet jeżeli ta szafka będzie całkowicie wypełniona. Co też ważne, te prowadnice mają już wbudowane blokady, dzięki czemu szuflady nie otworzą się nam w trakcie jazdy, co jest ważne po prostu ze względów bezpieczeństwa. Odblokowuje się to w ten sposób, że naciskamy ten żółty tutaj dings i ta prowadnica już w tym momencie jest odblokowana. Trochę ciężko mi to z jedną ręką pokazać, ale właśnie teraz jest odblokowana i można tutaj za rączkę wysunąć całą szufladę. Jak widzicie, no ja muszę to jeszcze raz przynajmniej pomalować, żeby to lepiej wyglądało, ale chciałem już po prostu sprawdzić, czy wszystko działa tak należy. Teraz ta szuflada również jest zablokowana, także ona nam się nie wsunie z powrotem. W środku przegródki ja po prostu zrobiłem to tak, żeby móc tutaj wsadzić sobie kuchenkę w opakowaniu taką turystyczną, jakieś inne graty. Tutaj na przykład jest taka mini szufladka, żeby tutaj właśnie na przykład trzymać elektronikę, jakieś powerbanki, inne pierdoły. Teraz, żeby schować tą szufladę, również naciskamy i ona już sobie sama wjeżdża i wskakuje i nam się teraz nie otworzy. Druga analogicznie również sobie wyjeżdża. Tutaj wszystkie półki całkiem duże. Myślę, że wyszło to naprawdę, naprawdę fajnie. W dobrych pieniądzach udało się tak naprawdę te prowadnice dostać. Także jestem z tego zadowolony. Kolejna ważna sprawa, myślę, to obicie takiej zabudowy. No bo budujemy ją z gołej sklejki. Ja to dodatkowo pomalowałem, żeby to wszystko było ciemne. Dodatkowo obiłem to po prostu takim szarawym filcem, który gdzieś tam dostałem na jednym jakimś portalu aukcyjnym, popularnym w dobrych pieniądzach. Instalacja tego jest naprawdę, naprawdę banalna. Nikt nie będzie miał z tym problemu, żeby po prostu taką sklejkę sobie okleić właśnie takim filcem. Przechodząc teraz do miejsca, które się składa. To ta płyta nie jest w żaden sposób tutaj przymontowana. Ją można, to zaraz też pokażę, po prostu przełożyć. Ona tutaj się opiera na sklejce po prostu z tej części zabudowy, a tutaj opiera się, co widać, na złożonej kanapie. Stabilność tego jest naprawdę świetna. Niektórzy robią tutaj jakieś różne podpory tych zabudów. Ja po prostu to oparłem na kanapie, dzięki czemu nie musiałem jej wymontowywać. Samochód jest w pełni funkcjonalny po złożeniu tej zabudowy, nic nie traci. Można tutaj w 5 osób nadal po prostu jeździć. I teraz tak, to można oczywiście złożyć, z tym się nie jeździ. Raczej po prostu jak się już chce spać, to się rozkłada. To nie jest w żaden sposób, tak jak mówiłem, przymontowane, wystarczy to tutaj podważyć i jedną ręką nie jest to takie proste do zrobienia, ale można to po prostu przesunąć w ten oto sposób i to wchodzi akurat idealnie na tą drugą część. O, i już mamy tutaj kanapę, tutaj jest, na tym się właśnie to opiera, nawet tego nie malowałem, bo tego i tak zbytnio nie widać. Kanapę można położyć do pionu i wszystko jest nadal w pełni funkcjonalne. Tak to się prezentuje po złożeniu. No, minusem jest to, że jak jest to tutaj złożone i to nie da się tego otworzyć, no bo tutaj to wtedy leży. Ja raczej jak jeżdżę na co dzień gdzieś, no to tego w ogóle ze sobą nie biorę, to tylko jak planuję spać, no to będę sobie wtedy woził i pewnie też to wtedy nawet będę rozłożone cały czas woził, tak żeby te półki nadal można było otwierać w trakcie gdzieś jakiejś wyprawy. Dobra, teraz chyba rzecz, która wszystkich najwięcej interesuje, czyli koszta. Koszta wykonania takiej zabudowy własnoręcznie. Nie będę mówił, ile dokładnie to robiłem, no bo to jest indywidualna sprawa, kto jakie ma umiejętności. Ja też to robiłem gdzieś sobie w wolnym czasie. Ale tak, najważniejsza i najdroższa rzecz to jest zakup drewna do zbudowania takiej zabudowy. Ja w sumie potrzebowałem tyle drewna, że musiałem zapłacić za całość 600 zł. To były takie po prostu trzy płyty, które wszystko później pododcinałem. One miały no, ponad 2 metry długości, ponad sporo metr szerokości. Teraz nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć, ale był to koszt 600 zł. Drugi największy koszt w trakcie budowy takiej zabudowy to są prowadnice.
Koszt jednej pary takich prowadnic to jest na stronie Vevora 160 zł. Można szukać oczywiście gdzieś jeszcze na jakimś AliExpress takich prowadnic gdzieś taniej może się uda dostać. No ja wziąłem od Vevora, przyszło to w ciągu tygodnia i naprawdę jestem zadowolony. Także jedna para 160, druga para 160 zł. Kolejny koszt to jest zakup filcu do obicia tego wszystkiego. Zamówiłem w sumie 4 metry kwadratowe, tak by to wychodziło. Może trochę więcej, bo jeszcze mi tego troszeczkę zostało, ale nie jest to rzecz droga. Ja gdzieś to na internecie znalazłem za około, nie wiem, 3 dychy za metr kwadratowy to wychodziło, nawet trochę mniej. W sumie gdzieś koło stówki zapłaciłem za cały filc, który tutaj wykorzystałem. Rzecz, którą też trzeba oczywiście doliczyć, to są śruby, które gdzieś zostały tutaj zastosowane, ale to raczej są groszowe sprawy, gdzieś, nie wiem, z 10-15 zł maksymalnie zapłaciłem za wszystkie śruby, jakie tutaj wykorzystałem. No i tak naprawdę z materiałów, no to co, jeszcze jakieś rączki, chyba 7 zł w Leroy kosztuje takie coś, są różne warianty, także 2 razy 7 zł. No i tak naprawdę tyle, nic więcej, żadnych więcej kosztów tutaj i żadnych innych materiałów nie było trzeba kupować. Jak sobie tak mniej więcej zsumujemy te koszta takiej zabudowy, to wychodzi około 1000-1100 zł. To jest oczywiście kwestia indywidualna, ja tutaj też doliczyłem jakieś farby, jakieś inne rzeczy, które gdzieś tutaj zastosowałem, nie wiem, papier ścierny, ale około 1000-1100 zł to jest taki finalny koszt, jaki poniosłem za tą zabudowę. Finalnie myślę, że całkiem spoko, no bo jednak jakbyśmy chcieli od profesjonalnej gdzieś tam firmy, która się zajmuje takimi zabudowami, no to raczej jest to koszt bliżej 3000 niż 1000 zł. Wiadomo, trzeba było na to poświęcić troszkę czasu, ale ja jestem bardzo, bardzo dumny z finalnego efektu. Jakoś zrobiłem to sam. Pierwszy raz coś takiego robiłem, więc naprawdę jestem zadowolony. Oczywiście można zrobić taką zabudowę dużo taniej. Można zastosować tańsze drewno, które jest największym kosztem takiego Takiej budowy. Można zastosować inne prowadnice, które na przykład nie mają blokad, kombinować z własnymi blokadami, szukać czegoś taniej. Można w ogóle by tego filcem nie obijać. No, można na tym dużo przyciąć, ale ja nie chciałem jakoś bardzo, bardzo na tym przycinać, więc finalnie 1000 ponad złotych za to wszystko zapłaciłem. I muszę przyznać, że nie jest to skomplikowana praca. U mnie to wyszło naprawdę nie do końca równo, ale wszystko spełnia swoją po prostu funkcję. Jest to moim zdaniem całkiem estetyczne. Oczywiście tutaj gdzieś ten filc jest tak położony, jak jest. Ja nie wiedziałem, że ile tego dokładnie przycinać i tak dalej. To można zawsze poprawić w przyszłości. Na razie jest to naprawdę moim zdaniem fajna zabudowa zrobiona w fajnych pieniądzach. No więc każdy, kto chciałby się czegoś takiego podjąć, ja zachęcam, bo jest to fajna rzecz, żeby się tego nauczyć. Po prostu fajna przygoda, że można sobie coś fajnego swojego zrobić przy swojej terenówce. W tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Zapraszam do innych filmów i do zobaczenia, do usłyszenia. Bye bye.